Cześć, witam Was na recenzji zestawu Lego 40486 But Adidas Original Superstar w wersji mini. Jest to zestaw kolekcjonerski, nie da się go kupić na lego.pl, ale można go zakupić na Allegro w granicach 200 zł. Zestaw zawiera buta Adidas. W środku takie otwierane jest. O. Z dwóch stron jest taki sam praktycznie. Niczym się nie różni. No, przód by mógł być trochę lepszy, ale i tak jest bardzo dobrze. To tego buta sobie odłożę na bok. Sam ludzik. No szkoda, bo to jest naklejka. Tak samo jak to. Tu jest naklejka. No i bardzo fajna główka, taka klasyczna. Mikrofon jest. Mikrofon jest. No, nóżki białe. Tył bardzo dobrze wygląda też. Taki klocek typowy. Odłożę na bok. No, będzie w kadrze, o. Ale jednak na bok. Mamy też radio, no co tu gadać. Radio jak radio. Zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę. Cześć!